Witam serdecznie. Tym razem chciałbym podzielić się moim rozwiązaniem dotyczącym optymalizacji czasu pracy cyrkulacji ciepłej wody użytkowej. Polega ona na ustaleniu ilości minut, przez jakie cyrkulacja będzie pracować. Rozpocząłem to od utworzenia pomocnika numerycznego o nazwie cyrkulacja minutnik. W pomocniku tym mogę ustawiać, ile minut cyrkulacja ma pracować. Mogę wybrać wartość jeden, dwa i tak dalej. Zakres działania minutnika może być ustawiany. W moim przypadku on jest ustawiony na dwie minuty. Następnie utworzyłem automatyzację, która działa w ten sposób, że jeśli smart gniazdko dotyczące cyrkulacji włączy się, następnie jest wykonywane odliczanie, tyle ile wynosi wartość tego pomocnika minu-, cyrkulacja minutnik, a następnie cyrkulacja wyłącza się. Tutaj jeszcze zaprezentuję, jak to wygląda w, według YAML. W moim przypadku cyrkulacja działa według harmonogramu. Jest to z kolei wywoływane przez integrację Salus. Czyli cyrkulacja włącza się o zadanych godzinach, następnie uruchamia się ta automatyzacja i po dwóch minutach lub też po innej ilości minut wyłącza się. Oczywiście, jeżeli okazuje się, że zakres harmonogramu jest nieodpowiedni, w każdej chwili możemy ręcznie uruchomić to smart gniazdko, czyli tym samym uruchomić cyrkulację i nasza automatyzacja za każdym razem działa. W ten sposób, niezależnie czy cyrkulacja ciepłej wody użytkowej włączy się automatycznie według harmonogramu, czy też zostanie uruchomiona ręcznie, za każdym razem działa tyle minut, ile mamy ustawione w danym pomocniku. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.